Czy warto przedłużać treningi podopiecznym, z którymi jesteśmy bliżej?
Myślę, że w ogóle nie warto przedłużać treningów. Nie ma znaczenia, czy z podopiecznymi, z którymi jesteśmy bliżej, czy nie. Przede wszystkim pamiętajcie, że podopieczni płacą Wam za Wasz czas. Więc jeżeli teraz godzinę trwa trening, no to w godzinę musicie się wyrobić. I kiedyś już nagrywaliśmy nagranie, że jeżeli trenujecie z osobami, powiedzmy kowalskimi, no to też nie musicie nie wiadomo jakiej dużej objętości im wrzucać, no bo oni naprawdę wystarczy, że trochę się poruszają i tak będą się znacznie lepiej czuć. Dlatego nie ma co przedłużać, właśnie ze względu na to, że to jest Wasz czas, a Wasz czas to jest pieniądz. A druga sprawa, nie ma co wchodzić w za bliskie relacje z podopiecznymi. I to wiem z własnego doświadczenia. I teraz Wam powiem dlaczego. Jeżeli wejdziecie w za bliską relację, to przede wszystkim podopieczni będą wymagali czegoś więcej. Czyli właśnie oni będą chcieli, żebyście przedłużali te treningi, będą chcieli jakieś darmowe plany, będą chcieli...
Zniżki.
Oj tak, właśnie chciałem to powiedzieć. Będą chcieli zniżki. Co jeszcze mogą chcieć?
Wszystko. <laughs>
Tak naprawdę wiecie co, to będzie, i to też Wam mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, to będzie fajnie do momentu, kiedy oni będą czerpać z tego korzyść, a jeżeli Wy postawicie granice, no to uwierzcie mi, że dla nich, tak, dla nich to przestaje być fajne, no i wtedy wiadomo, że ta relacja przechodzi, no myślę, że na gorszą stronę.
Przestaje być fajnie. No tak, bo wtedy jakby byli przyzwyczajeni do czegoś innego i nagle stawiacie im inne warunki, no jakby każdy by pewnie się zdenerwował. No, mam wrażenie, że to jest taki błąd początkującego trenera, że on właśnie chce dać z siebie jak najwięcej, właśnie jeszcze rozpisać dodatkowe plany, przedłuża trening i jest na 120%, a nie na 100% na tym treningu.
I w momencie, kiedy później ma już większą ilość podopiecznych, no to wiadomo, że już nie ma tyle czasu do tego podopiecznego, który więcej dostawał, no i to później jest obrót o 180 stopni, no i
Dokładnie. Bo podopieczny ma wrażenie, że czegoś mu ubyło, nie?
tak, bo wcześniej dostał dużą wartość, bardzo dużą, nawet za dużą wartość w porównaniu do tej ceny, którą płacił. I później Wy też nie podniesiecie ceny, tak jak już wcześniej Magda powiedziała, jeżeli macie kumpla za podopiecznego, no bo będzie Wam po prostu głupio to zrobić. A właśnie w momencie, kiedy Wy będziecie już mieli więcej osób w grafiku, no to wtedy nie będziecie mieli czasu na tego podopiecznego kumpla, powiedzmy, no i wtedy właśnie ujmiecie tą wartość, którą wcześniej daliście. I teraz zobaczcie, jak to wygląda, jak to kiepsko wygląda przede wszystkim, jeżeli macie na przykład 8 godzin z rzędu i ta osoba, która przychodzi i Wy mu przedłużacie ten trening, no to cierpi kolejna osoba, która musi czekać i później w ogóle cały grafik Wam się pieprzy, za przeproszeniem, no i każda osoba dostaje przedłużenie i każda osoba musi czekać na ten trening, więc to też nie jest profesjonalne. Ja zawsze powtarzam, że podopieczny tak naprawdę powinien przyjść i od razu powinien być przywitany na wstępie przez Ciebie. Nie ma czegoś takiego, że podopieczny wchodzi i musi jeszcze czekać na ten trening. No nie tędy droga. On płaci powiedzmy za te 55 czy nawet 60 minut, więc Ty przez całe 60, 55 minut powinieneś być tylko i wyłącznie dla niego. I jest jeszcze jedna Myślę, bardzo ważna rzecz, ale to nie wiem, czy sobie teraz zdajecie z tego sprawę, czy nie, ale ja od razu myślę, jak to będzie przyszłościowo. Jeżeli będę chciał skalować biznes, powiedzmy, otworzę studio treningowe, zatrudnię kolejnego trenera, no to ja moich podopiecznych będę musiał przekazać dalej. No i teraz jeżeli ja ich przyzwyczaiłem do tego, że oni mają treningi po godzinie 10, 20, albo nawet sami zostają na sali i później ja oddam jego w ręce mojego trenera, który tak naprawdę ma wszystko wyliczone co do minuty w grafiku, no to on nie będzie mógł przedłużać tego treningu i wtedy ten podopieczny mój, który przejdzie do mojego trenera, no to też się poczuje gorzej, no bo już nie będzie tej wartości.
Tak, będzie miał wrażenie, że po prostu jest gorzej.
Tak, no i wtedy, wiecie, przyjdzie do Was i powie, no stary, ale jednak nie chcę iść do tego trenera, bo u niego jest tak, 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 a u Ciebie był trening, plan treningowy, sorry, u Ciebie były dodatkowe minuty, u Ciebie jeszcze mogłem zostać na sali treningowej, ale teraz znowu, zobaczcie, im będziecie skalować bardziej swój biznes, będziecie zatrudniać trenerów, no to tego miejsca na sali treningowej będzie mniej. Dlatego nie będziecie mogli już zostawiać tych podopiecznych, z którymi pracujecie dzisiaj, żeby oni sobie nawet zostali kilka minut dłużej. Chyba że pracujecie na siłowni, no to wtedy jak najbardziej można go puścić, żeby samemu sobie poszedł, powiedzmy, zrobić to cardio, no ale w studio treningowym już jest ciężej. Przykład z życia wzięty. Jeżeli macie za bliską relację z waszymi podopiecznymi, to tracicie jako ekspert. I to jest normalne. Będziecie kumplem, będziecie partnerem od treningu, ale już nie będziecie tym ekspertem, nie będziecie tym specjalistą. I uwierzcie mi, że taki jest, bo nawet u nas trenerzy, którzy mają za bliską relację ze swoimi podopiecznymi, no to później ci podopieczni, jeżeli mają jakiś poważniejszy problem, no to idą do kogoś innego i komuś innemu wierzą, lekarzowi, innemu fizjoterapeucie, a wy jako kumpel już tracicie właśnie, tak, tracicie ten autorytet.
Autorytet.
I to myślę, że jest tutaj najistotniejsze, więc musicie zachować zdrowy umiar. Jesteście specjalistami, jesteście osobami, które wnoszą wartość, wartość, którą ustalicie na początku. I tak jak powiedziałem wcześniej, musicie się wyrobić 55-60 sekund, minut i tego ściśle musicie się trzymać. Jeżeli podopieczni chcą z Wami budować bliższą relację, okej, fajnie, ale pamiętajcie, żeby jednak postawić tą granicę. I to myślę, że jest tutaj najistotniejsze. Więc
Zaczęło się od przedłużania treningu, <laughs> poszło dalej.
tak, ale zawsze tak jest.
Każdy podopieczny powinien być traktowany tak samo, ale na 100%, nie 120%.
Dokładnie. Wiadomo, że z czasem z jednym podopiecznym wolimy bardziej trenować, z drugim mniej, ale no to później właśnie sami sobie możecie już weryfikować, z kim chcecie pracować, a z kim nie chcecie pracować. I pamiętajcie, że jeżeli pojawi się osoba, z którą nie chcecie pracować, no to lepiej zakończyć tą współpracę, niż właśnie ciągnąć to dalej i pracować na te 80 czy 60%.
Tak, gdzie podopieczny zawsze widzi, jak jest jakaś zmiana w was, nie?
Tak.
Dlatego, moi drodzy, budujcie relacje, jak najbardziej budujcie relacje z podopiecznymi, ale pamiętajcie, żeby jednak była ta granica zachowana, czyli jesteście ekspertem, a on jest waszym podopiecznym.
Ekspertem.
Kumplem może być, ale to, co powiedziałem, że w pewnym momencie musicie znaleźć tak naprawdę umiar.
Ja bym powiedziała, że może nie kumplem, po prostu możecie się dobrze dogadywać, ale jakby i tak to powinno być zachowane po prostu w treningu jednym. Nie, że jakby relacja poza.
No i często później jest tak właśnie to, co Wam powiedziałem, że podopieczni nie chcą iść do innego trenera, nawet jeżeli będziecie skalować swój biznes, no bo z Wami było fajnie, z Wami było wesoło, z Wami miał relacje, no i czasami rezygnuje całkowicie ze współpracy. A o to chodzi przede wszystkim tutaj, żeby właśnie skalować ten swój biznes. Więc umiar musi być zachowany. Dzięki za pytanie i miłego dnia Wam życzymy.